To breathe, but that's alright. Hush.
Cześć, siemano, a z tej strony oczywiście DaVinci i ja Cię witam, drogi widzów, w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, rozwiążę zagadkę, która myślę, że już od kilku lat widnieje w internecie i nie tylko, mianowicie, słuchajcie, mam tutaj 5 antywirusów darmowych, które pobrałem z internetu i chcę się dowiedzieć i na pewno wy również też chcecie się dowiedzieć, skoro weszliście w ten film, co się stanie, jeżeli zainstalujemy 5 antywirusów naraz, ponieważ chodzi pogłoska już od jakiegoś czasu, że te antywirusy zaczną się ze sobą kłócić, także ja jestem bardzo tego ciekawy i zainstaluję wszystkie po kolei, a ty, jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to strzel suba i oczywiście dzwoneczek, aby być na bieżąco i oczywiście nie przegapić nowych powiadomień o live'ie, które są teraz w ostatnim czasie bardzo często na moim kanale, także zapraszam cię, widzu, ponieważ bardzo fajnie się tam bawimy, często do późnej nocy, także zapraszam i oczywiście słuchajcie, ja sobie tu postawiłem na nowo system Windows 7, ponieważ już mi się nawet nie chciało Windows 10 instalować, miałem instalkę Windows 7, także myślę, że ta aplikacja, pomimo tego, że Windows 7 już nie jest od jakiegoś czasu wspierany przez Microsofta, to te wszystkie instalki antywirusów będą działać. Także słuchajcie, my oczywiście sobie uruchamiamy jako administrator pierwszego antywirusa, a instalkę raczej antywirusa, ponieważ ja jestem, powiem wam szczerze, naprawdę bardzo ciekawy tego odcinka. 360 Total Security jest to pierwszy antywirus, jest to bodajże chiński producent. Tak jakoś wziąłem te antywirusy z waszych komentarzy. Te najpopularniejsze tutaj oczywiście mamy Avasta, tutaj mamy AVG, tutaj mamy Avire i oczywiście mamy ESET Not 32, także ja jestem bardzo ciekawy i oczywiście mam nadzieję, że wy też i oczywiście zostawcie łapeczkę w górę jeszcze przed efektem takim głównym, który zapewne wystąpi za chwilę bądź za kilka minut. Tutaj mi się zainstalował Desktop Organizer, który jest właściwie takim dołączeniem do właśnie tego antywirusa. Ja tego bardzo nie lubię. Sam korzystam na oryginalnym systemie z tego antywirusa, także ja sobie tutaj to oczywiście wyłączę. I tyle. I on działa już tutaj nam, te 360 Security, błyskawiczna konfiguracja. Tutaj mamy chyba adblocker. Dobra, on już działa tutaj w tle, także słuchajcie, my sobie teraz przechodzimy do instalki Avasta, zobaczymy, czy 360 Security teraz nam zareaguje. Jestem bardzo tego ciekawy. Ja kiedyś, jak miałem chyba z 12 lat, to zainstalowałem sobie chyba trzy wirusy, trzy, przepraszam, antywirusy na jednym systemie, ponieważ miałem nadzieję, że system będzie jeszcze bardziej chroniony. Także zobaczymy sobie, czy teraz <laughs> właśnie system będzie jeszcze bardziej chroniony i na pewno żaden wirus nie dojdzie, czy oczywiście te drugie założenie, że te antywirusy będą się ze sobą kłócić, także ja jestem bardzo tego ciekawy. Avast Free Antivirus już tutaj nam się instaluje. Oczywiście tu klikamy sobie instaluj, tu mamy jakieś security, a to jest update, to są aktualizacje do Windowsa, także my sobie tutaj oczywiście instalujemy Avasta, zaraz zobaczymy sobie, czy 360 w ogóle jakoś nam tutaj zareaguje. Sam jestem bardzo tego ciekawy, także On już tutaj działa w tle, tutaj nam działa. Nie będę wszystkich naraz instalek włączał, ponieważ myślę, że to jest bez sensu. Poczekamy na spokojnie, aż ten Avast się nam zainstaluje. Dobra, więc jak widzicie, instalacja Avasta powoli dobiega końca i już oczywiście mogliście zauważyć, że tutaj 360 Security nam coś wykrył. Tutaj oczywiście chronimy się i oczywiście jeszcze tak w ramach okazji chciałem wam podziękować za ostatniego live'a, ponieważ było już prawie 2000 widzów na żywo, także bardzo wam dziękuję i oczywiście za wszystkie łapeczki w górę i za donaty, które na live'ie mi tutaj podarowaliście. Słuchajcie, teraz Avast nam już działa w tle i oczywiście 360 Security też nam działa w tle. Nie wiem, czy tryb pasywny jest włączony, instalacja programu Avast dobiega końca. Dobra, jeszcze do końca się nam nie zainstalowało. Tutaj jeszcze się upewnię, czy ochrona jest aktywna, ponieważ to jest bardzo ważne, żeby te procesy były wszystkie aktywne. Te, nie wiem, takie szpiegowanie plików, tak jakby, żeby to było po prostu wszystko w tle, ładnie chodziły wszystkie procesy. Ale mogliście zauważyć, że tutaj jakiś plik został usunięty przez 360 Security, nie wiem jaki, ponieważ nie zdążyłem nawet tego przeczytać, ale zaraz sobie zobaczymy. Tutaj gdzieś powinno być, nie przypominaj mi ponownie, tutaj sobie kliknę. Tutaj gdzieś powinno być skan antywirusowy, jakaś historia tego wszystkiego. Historia tak jakby rzeczy, które on zrobił. Przyspieszenie, pełny skan, dziennik. O, tu mamy coś takiego jak dziennik, także sobie zobaczymy brak rekordu, zagrożenie, pobrany plik, ochrona, monitor podejrzanych zachowań, właśnie, modify startup item, a właśnie, czyli tak jakby on zablokował teraz Avasta, który powinien się włączać wraz z systemem, także jak on to wykrył po prostu takiego jakby takiego wirusa, który się nam otwiera z systemem, także już mamy, słuchajcie, pierwszą oznakę, że one się jednak tam gryzą, <laughs> także AVG już nam się, słuchajcie, instaluje. Mógłbym sobie włączyć Avirę od razu, ale wolę jednak poczekać, aż ten AVG się nam do końca zainstaluje. Tutaj oczywiście Chroma nie potrzebujemy, zainstalujemy sobie i zaraz sobie zobaczymy, czy 360 Security i Avast i AVG będą się jakoś w jakiś sposób ze sobą gryźć, ponieważ mnie to osobiście bardzo ciekawi, mam nadzieję, że was też, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale jeszcze jak chodziłem do gimnazjum, to właściwie było takie założenie, że nie można mieć kilku antywirusów naraz, ponieważ one po prostu zaczynają się gryźć, a ten filmik jest właśnie po to, żeby to sprawdzić, także zobaczymy sobie. Dobra, także jak widzicie, AVG już nam się zainstalował. Oczywiście tutaj na razie nic się nie gryzie z tego, co widzę. Jeszcze się upewnię, czy wszystkie antywirusy są dobrze zainstalowane. 360 AVG antywirus. AVG oczywiście wyłączył w tym momencie, włączył tryb pasywny, ponieważ wykrył inne antywirusy na systemie. Ja oczywiście spróbuję to sobie tutaj zdezaktywować. Dobra, także ja sobie tutaj oczywiście wyłączam ten tryb pasywny.
Ochrona przed ransomware, oczywiście to też sobie włączymy. Tryb pasywny, oczywiście, jak już wcześniej mówiłem, jest przez to, że on wykrył inne antywirusy na innym systemie. Myślę, że to jest fajne, inteligentne działanie, ponieważ kilka lat temu w ogóle czegoś takiego nie było, z tego co pamiętam. Po prostu antywirus się instalował i tyle. A teraz już mamy coś takiego, że one wykrywają po prostu inne antywirusy, co jest według mnie fajną współpracą między antywirusami, ponieważ ktoś, kto może się nie znać, po prostu może zainstalować kilka antywirusów na swoim oryginalnym systemie i myśleć bardziej o tym, że będzie faktycznie bardziej chroniony niż osoba, która posiada jednego antywirusa. Także żeby ten odcinek troszeczkę szybciej leciał, włączę sobie te dwie instalki naraz, zobaczymy sobie, co się wtedy stanie. Na razie widzę, że tutaj cały system się zlagował. Oczywiście jeszcze spróbujemy sobie wyresetować całego Windowsa, w sensie wyłączyć go i włączyć, żeby sobie po prostu sprawdzić, czy albo upewnić się bardziej, żeby te antywirusy działały poprawnie. Także my sobie oczywiście tu poczekamy. Dobra, słuchajcie, ja się już zająłem tutaj ESET Security. Produkt nie jest obsługiwany w używanej czyli ESETA niestety nie zainstalujemy. No szkoda, szkoda ESETA, ale no już trudno. Tak jak mówiłem, chyba potrzebny będzie nowszy, przepraszam, Windows do włączenia ESETA. Ale poczekamy, słuchajcie, aż ta awirka nam się tutaj zainstaluje. Dobra, a więc jak widzicie, w ogóle blue screen wyskoczył na komputerze. Ja jestem teraz w szoku, co tu się stało. Przysięgam, że nie mam pojęcia, co się stało. Jeżeli ktoś wie, co się stało, no to napiszcie w komentarzu. Nie mam pojęcia naprawdę, dlaczego blue screen w tym momencie wyskoczył. Naprawdę się sam zdziwiłem. Myślałem, że system normalnie się odpali. Także słuchajcie, myślę, że w tym momencie możemy skończyć odcinek. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobał odcinek i oczywiście uruchom system normalnie. Zobaczymy sobie jeszcze drugą próbę. Także ja sobie zobaczę i napiszę wam tam na Discordzie czy coś. Wbijajcie oczywiście na Discorda, na Instagrama i na inne social media. A ja was żegnam ciepłym uściskiem i polecam wam inne filmiki, które nagrałem i oczywiście zapraszam was na wszystkie live'iki, a ja was żegnam ciepłym uśmiechem i trzymajcie się do kolejnych odcinków. Siemanko.